Zielona Góra to atrakcyjne miasto położone w zachodniej Polsce. Autostradami A dwa i A cztery oraz drogą szybkiego ruchu S trzy można stąd szybko dojechać do oddalonego o sto dziewięćdziesiąt kilometrów Berlina, dwieście czternaście kilometrów Drezna, sto pięćdziesiąt kilometrów Poznania czy sto dziewięćdziesiąt kilometrów Wrocławia. Dogodna lokalizacja w pobliżu granicy to nie wszystko. Zieloną Górę ze światem łączą też lotniska oraz dobrze rozwinięte połączenia kolejowe. Nowoczesny system obwodnic sprawia, że do najbardziej oddalonych miejsc w mieście dojechać można w piętnaście minut. Dzięki sprawnej administracji to miasto jest atrakcyjnym miejscem dla biznesu i do zamieszkania. Zielona Góra to studwudziestotysięczne miasto zajmujące powierzchnię pięć tysięcy osiemset hektarów, malowniczo położone wśród lasów. To samorządowa stolica województwa lubuskiego o najniższym poziomie bezrobocia w regionie. W ostatnich latach zauważalny jest rozwój budownictwa mieszkaniowego i unowocześnianie infrastruktury przy ogromnym nacisku na ochronę środowiska. W dwa tysiące pierwszym roku w wyniku połączenia dwóch uczelni powstał Uniwersytet Zielonogórski. Uczelnia kształcąca osiemnaście tysięcy studentów jest jednocześnie największym pracodawcą w mieście.
Uniwersytet Zielonogórski jest jedyną uczelnią o charakterze akademickim w regionie lubuskim w pełni autonomiczną. Posiadamy doskonałą kadrę, która przygotowuje młodzież do pełnienia całego szeregu funkcji zawodowych, w tym w jedenastu kierunkach inżynierskich. Przywiązujemy dużą wagę do łączności z gospodarką. Funkcjonuje akademicki inkubator przedsiębiorczości. Tworzymy park naukowo-technologiczny, który zbliży uczelnię z firmami województwa lubuskiego.
W skład uniwersytetu wchodzi dziesięć wydziałów kształcących na trzydziestu siedmiu kierunkach na studiach dziennych i zaocznych. Co roku powstają nowe kierunki odpowiadające bieżącemu zapotrzebowaniu na rynku pracy. Studenci rozwijają swoje umiejętności i pasje nie tylko na zajęciach, ale także w ponad stu kołach zainteresowań i organizacjach studenckich.
Zielonogórska uczelnia to też miejsce, z którego wywodzą się uznane w kraju i na świecie firmy.
Zielona Góra jest miejscem zdecydowanie godnym polecenia, jeżeli chodzi o rozwój najnowocześniejszych technologii. Dobrym przykładem będzie tutaj firma A D B Polska, centrum badawczo-projektowe międzynarodowej grupy A D B, specjalizującej się w najnowocześniejszych rozwiązaniach telewizji cyfrowej. W Zielonej Górze, sercu grupy, pracuje ponad trzystu wysoko wykwalifikowanych inżynierów, którzy z powodzeniem rywalizują z czołowymi dostawcami rozwiązań telewizji cyfrowej.
Zielona Góra nazywana jest przez niektórych Małą Doliną Krzemową. To dlatego, że bardzo prężnie rozwijają się i działają tutaj firmy z branży high-tech. Miasto ceni rodzimych przedsiębiorców, starając się stworzyć dla nich jak najatrakcyjniejsze warunki. Dlatego też powstała strefa aktywności gospodarczej. Ten ponad siedemdziesięciohektarowy teren inwestycyjny posiada pełną infrastrukturę, między innymi drogi dojazdowe, kanalizację sanitarną i deszczową oraz sieć wodociągową. Aktualnie działalność na nim rozpoczyna dwanaście firm. Największy obszar zajmuje firma Stelmet, która właśnie otwiera w strefie swój nowy zakład.
Firma Stelmet posiada aktualnie osiem zakładów produkcyjnych. Ten, w którym znajdujemy się aktualnie, jest najnowszym i najnowocześniejszym. Lokalizacja w Zielonogórskiej Strefie Aktywności Gospodarczej została wybrana przede wszystkim ze względu na pełne uzbrojenie, odpowiednią wielkość działki, a także na dogodne rozwiązania komunikacyjne.
Urząd Miasta dokłada wszelkich starań, aby obsługa przedsiębiorców stała na najwyższym poziomie. Między innymi dlatego powstał specjalny Wydział Obsługi Przedsiębiorców, w którym chcący zainwestować w mieście inwestorzy zostaną kompleksowo obsłużeni. Dodatkowo wszyscy przedsiębiorcy mogą skorzystać z różnego rodzaju zwolnień i ulg. Wszystko po to, by miasto rozwijało się na najwyższym europejskim poziomie. O pozytywnej współpracy między miastem a biznesem przekonują się również właściciele zagranicznych firm.
Przyjechałem tutaj do Zielona Góra kilka lat temu e, na robię inwestycje i od tamtego momentu naprawdę nie miałem nigdy problemu. Urzędnicy zawsze mi pomogli, pomogli. E, Ludzie tutaj są naprawdę świetni, pracowici i nie miałem żadnych problemów. Załogę, którą mamy, jestem zadowolony. Miasto Zielona Góra jako przyjazne naprawdę miasto jest do inwestowania, ale nie tylko do inwestowania, też są możliwości, też miasto bawi się wieczorem, na luźno potem.
Po godzinach w Winnym Grodzie nie można się nudzić. Miasto stawia na sport, kulturę i szeroko rozumianą rozrywkę. Od lat wizytówką Zielonej Góry jest winobranie, a od kilku sezonów lato mus wszelakich. W razie niepogody wolny czas można spędzić w licznie rozlokowanych na deptaku kawiarenkach, restauracjach i pubach. W dwa tysiące ósmym roku w zabytkowych obiektach byłej polskiej wełny otwarty zostanie nowoczesny park rozrywki.
Zdecydowaliśmy się na realizację naszego centrum handlowo-rozrywkowego w Zielonej Górze z uwagi na to, że tutaj mamy do czynienia z obiektami zabytkowymi polskiej wełny. Chcemy te zabytki odnowić, chcemy, żeby te zabytki odzyskały nową funkcję użytkową. Z tego powodu zdecydowaliśmy, że podobnie jak w innych naszych przedsięwzięciach realizować centrum właśnie na tym terenie. Ponadto chcę powiedzieć, że bardzo dobrze układa nam się współpraca z władzami miejskimi, bardzo dobrze układa nam się współpraca z gestorami sieci. Życzylibyśmy sobie, żeby na wszystkich naszych realizacjach ta współpraca w ten sam sposób się układała.
Mieścić się tu będą galerie handlowe, multikino, kręgielnie i inne atrakcje. Z Focus Parku bardzo blisko do palmiarni, której rozbudowa właśnie się kończy. Położenie na winnym wzgórzu dodaje temu miejscu malowniczości. Nic też dziwnego, że jest to ulubiony punkt spotkań zielonogórzan i ich gości. Nowoczesne osiedla, tereny rekreacyjne, boiska, korty i ścieżki rowerowe pozwalają na aktywne spędzanie czasu. Sprawna komunikacja miejska, dobra infrastruktura i dbałość o ekologię to atuty, które decydują, że w tym mieście żyje się naprawdę dobrze.
Mocnymi stronami Zielonej Góry jest bardzo dobry układ komunikacyjny i infrastruktura. Zielona Góra jest największym miastem pomiędzy Wrocławiem a Szczecinem, w którym jest uniwersytet. Dbamy o inwestorów, o rozwój gospodarki, ale również o środowisko naturalne. Warto inwestować w Zielonej Górze, warto tu przyjechać, warto tu żyć. Zapraszam.